Wolny, runda pierwsza.
No tutaj bez żadnych, prawda, wstępnych rozpoznań. Obydwaj zawodnicy ostro wzięli się do pracy, można powiedzieć. Zobaczymy, jak w dalszym przebiegu tego pojedynku będzie wystarczać im energii. Piękny prawy prosty Dawida Paca. No tutaj Migacz troszeczkę przeszarżował w tym ataku. Nieprzygotowany atak, bardzo szerokie ciosy i Pac bez trudu rozszyfrował tą akcję i uniknął ciosów swojego przeciwnika. I kolejne wpadanie Damiana Migacza.
Do kolejnej walki przygotują się Adam Kośmider, Tygrys Elbląg i Michał Górka, Sztorm Szczecin.
Zbadana, ja wiem. Ale to w ciąży nie może być.
Ring wolny, runda druga.
I druga runda pojedynku pomiędzy Dawidem Pac, Gwardia Szczytno, a Damianem Migacz, Energetyk Lubin. Na pewno Migacz tu jest agresywniejszym zawodnikiem, ale jednak sprawa podejścia do zawodnika troszeczkę tu szwankuje, po prostu no więcej czasu na treningach by trzeba było właśnie tym podstawą techniki bokserskiej, czyli kroki i atak na przeciwnika. To właśnie ten największy skarb, jaki jest u pięściarza, czyli nogi, które naprawdę mogą w boksie zrobić bardzo dużo. No tutaj zawodnicy chcieli sobie urządzić w ringu jakąś małą pogawędkę. Po raz drugi uwaga przez sędziego ringowego Adama Pawełka. Poprzednio Migacz.
A teraz PAC jakieś tam mieli problemy i chcieli słownie te tematy poruszyć. Niemniej jednak no tutaj w ringu zawodnik musi milczeć. I końcówka drugiej rundy, naprawdę poziom troszeczkę odbiegający tutaj od naszej przeciętnej. To jest raz, a druga sprawa to walka bardzo wyrównana tutaj. Nie można by było jeszcze wskazać zdecydowanego faworyta do zwycięstwa. Wszystko rozstrzygnie, myślę, się tutaj w rundzie trzeciej i kto zachował więcej siły i popularnie mówiąc zdrowia, ten pojedynek powinien na pewno wygrać.
Podaję obsadę sędziowską kolejnych pojedynków. W ringu sędzia Piruk, na punkty sędzia Pawlak, Lisak, Śledziński. Na czas Leszczyński. Ring wolny, trzeci start.
No patrz, tutaj wyraźnie faulował, chcąc przytrzymać lewą rękę Migacza, chciał zadać cios ze swojej lewej ręki, a prawą po prostu trzymał przeciwnika.
I króciutka przerwa techniczna. Kolejne sznurowadło rozwiązane, ale jest to naprawdę drobnostka, która potrwa parę sekund i już możemy kontynuować pojedynek. Pierwsze ostrzeżenie udzielone przez sędziego ringowego, pana Adama Pawełka, dla zawodnika Damiana Migacza za atak głową. No myślę, że tutaj obydwaj zawodnicy jakoś mają duże braki w wyszkoleniu technicznym i koniec pojedynku. No ale takie pojedynki w tak dużym turnieju też muszą być.
W ringu sędzia na punkt
Myślę, że sędziowie punktowi wskażą prawidłowego zwycięzcę.
Temer, czas Matela.
A kolejny pojedynek to druga para zawodników grupy A w wadze do 75 kg. Są nimi Kośmider Adam, Tygrys Elbląg, Michał Gurgacz, Sztorm Szczecin.
Mówisz prawdę do mikrofonu, czy
Proszę?
W pojedynku tym zwycięzcą 2-1 zostaje PAC Dawid, Gwardia Szczytno.
Zwyciężył na punkty 2-1 Dawid PAC, Gwardia Szczytno.